Słuchajcie, Mikołaj, posłuchaj mnie przez chwilę. Wieszamy banery do momentu, kiedy nie uzgodnimy, że je zdejmiemy, będzie, tak jak mówisz, jakiś park tam, gdzie będziemy mogli się wypowiadać.
Pod jednym warunkiem.
No.
Pod jednym warunkiem.
50 organizacji.
Pod takim warunkiem, że ja rezygnuję tutaj z przewodniczenia i przekazuję to w czyjeś ręce. Ja się pod tym nie podpiszę.
Tak, i my tu przyjdziemy, no to będzie zależeć co.
Znaczy, ja powiem jasno sprawę, żeby już skończyć temat baneru, bo wydaje mi się, że to jest niepoważne, ale powiem tak. Jeśli są reguły takie, to one powinny być na stronie opublikowane. Waszej, wtedy nikt nie przyjeżdża. My banerów nie ściągniemy, to też wam oświadczam, ale nie będziecie mieli problemu, bo my jutro zgodnie z planem od początku wyjeżdżamy. To ten problemu się pozbędziecie. Ale też wam powiem co innego, że ja mam przynajmniej już od kilku stowarzyszeń telefony i chciałbym im odpowiedzieć, bo nikt tu incognito siedzieć pod czarnym namiotem nie przyjedzie z Polski i musicie o tym wiedzieć. Jak chcecie rozmawiać w ten sposób, wybudujemy Hyde Park, tamto, to gadajmy jeszcze 3 lata na ten temat.
Ja panu powiem tak, przekona się pan, że przyjedzie bardzo dużo.
Dobrze. Życzę
I
Nie tylko z Polski.
powodzenia.
teraz trzeba zakończyć i chcę zakończyć. Jeżeli przyjeżdża człowiek ze Śląska, jeżeli ci ludzie się zorganizowali, stworzyli związek zawodowy, poświęcili się i wiemy, jak górnicy się poświęcali, jak się poświęcają i jak się będą poświęcać, bo to jest naród, który wyrósł z pracy, z ognia i z prawdziwej wierności Polsce i Polakom. Nie wolno takich ludzi lekceważyć. Nie wolno takich ludzi byle czym obrazić. Bo tych ludzi musimy przytulić. Jeżeli chcemy tworzyć tu gniazdo Polski, to ja się za tym piszę, za gniazdem Polski, za telewizją narodową, polską, nie za jakimiś wynajętymi poganiaczami, którzy nagrywają nas i otumaniają nasze dzieci i naszych ludzi w terenie.
Czyli możemy albo kończymy tą inicjatywę i wychodzimy, bo nie rozwieszamy, albo ty rezygnujesz, tak?
Dlatego,
Znaczy z inicjatywy nie zakończymy. My tu będziemy do skutku.
Pietrek, siadaj.
Najwyżej mogą się podmioty, te, które chcą, wycofać.
No właśnie, krótka piłka.
Bardzo krótka,
proszę pana,
Nie ma banerów, wycofujemy się, ty zostajesz,
to tylko bardzo krótka.
ja bym chciał
tak?
Jeżeli krótka, to ma być bardzo.
No to dobra.
Panie Mikołaju, pan jest bardzo poważny człowiek i zaangażowany. Natomiast ludzie, którzy oświadczyli, że przyjeżdżają, dołączyć się do polskiej inicjatywy i tych parę banerów, to niech im pan to da Przeżegna ich z Bogiem i niech idą tego.
Prosimy pana bardzo.
Ale panowie,
Natomiast
Nie no to co, no nie, to nie mogę sobie pożartować.
wy musicie zrozumieć, że tutaj zaraz przyjedzie bardzo dużo ludzi. Tylko dlatego tu jest pusto, bo żadne media o nas nie mówią.
tak jest. Niech.
Myśmy do tej pory nie rozmawiali z żadnymi mediami. I dlatego tutaj nikogo nie ma. Jak informacja pójdzie, świata pójdzie. Bo jak media do nas nie przyjadą, to ja je tu za łeb przyciągnę.
To można położyć na tak zwane pobożne życzenia. Na razie jest jak jest.
Proszę pana, to pan może sobie pobożnie życzy, a ja je tu przyciągnę za łeb. To ja panu mówię. Ja komendant ruchu oporu.
Ale dlaczego ci ludzie? Dlaczego ci ludzie, co mają przyjechać, nie ma ich dzisiaj tutaj z nami?
Dlatego, bo jeszcze nie jesteśmy gotowi. Będę to powtarzał
A
Kiedy będziemy
do
czy możecie
gotowi?
znudzenia.
czas określić, w którym roku będziecie gotowi?
Gdyby wasza para i wasze zaangażowanie zamiast w banery poszło w zaangażowanie finansowe, to byśmy tutaj już
Przygotowanie bojowe.
A, to o pieniądze chodzi.
byli.
Nie.
A ja.
Proszę Państwa, ja nie chcę uczestniczyć w kłótniach i sporach.
No co?
My jesteśmy po to, żeby zjednoczyć naród, a nie jednym, dwoma banerami będziemy się tutaj zajmować.
Nie, no to wy się rozpocznijcie to ja Polaków to szkoda życia.
Jest organizator, jest paru ludzi, którzy
Szanuj się.
To jest
opiekują się tym, odpowiadają za to i zaufajmy im, bo na razie nic nie zrobili, żeby nam tu przeszkadzać czy co innego. I na tym chciałem zakończyć. Jednoczymy się, a nie rozbijamy już na początku.
Dobra.
od wewnątrz.
Dziękuję bardzo.
Mikołaj, przepraszam, takie pytanie jedno pytanko tylko, bo wczoraj mieliśmy tą przyjemność, że długo rozmawialiśmy ze sobą, no i tak naprawdę przy kolegach obiecałeś, że tu ma być armia o
Jeszcze jedno pytanie. Kiedy będą opracowywane?
Tak?
godzinie 17.
Tak. Armia?
No armia, no ma być tyle ludzi tutaj.
No zobacz, ile tam jest wpisane.
No dobrze, ale gdzie oni są? To są wpisani, to gdzie oni są? Powiedz.
No to...
No bo nam coś obiecałeś, a w tym momencie tak naprawdę no nie spełniłeś tych oczekiwań.
Ale jak? No przecież siedzimy tutaj.
No ja się czuję zawiedzony, no gdzie jest ta armia?
Jak może jak, nie wiem.
No powiedz, no ale proszę cię, powiedz mi, gdzie jest ta armia?
No przecież siedzą ludzie, nie wiem, o co ci chodzi.
Nie, jeszcze poczekaj.
Jaka armia?
Przecież mówisz, że będzie tu tyle ludzi. Taka będzie armia, ale ja tego nie widzę.
No, wiesz, może dlatego, że się godzinę spóźniliście i nie wszyscy czekali.
My tu jesteśmy cały czas. Dobrze, jestem cały czas i z tobą przecież rozmawialiśmy wielokrotnie. Także czuję się troszkę zawiedziony.
Dobra, Andrzeju, wiemy, że armii nie ma.
No
Jurek ma pytanie.
Ja mam jeszcze takie pytanie. Kiedy będą opracowywane te postulaty? Bo to przejdźmy. Sprawa baneru uważam jest zakończona. Ja wiem, co mam odpowiedzieć, po prostu jak ktoś się mnie będzie pytał, czy tu mam przyjechać, czy nie. I przede wszystkim pod tym kątem zadałem to pytanie.
Ale ja jeszcze nie wiem właśnie, bo chciałem stać, czy te banery właśnie były ustalone, bo ja nie ma takiej jasnej odpowiedzi. Czy Mikołaj, czy banery, jak teraz ludzie będą chcieli przejść, to mogą te wieszać, czy banery, czy nie mogą?
ale jeszcze raz.
Znaczy ja się pytam ciebie jako przewodniczącego.
No więc posłuchaj, no ja myślę, że powinniśmy tutaj siedzieć dotąd, dzisiaj, aż wszyscy ludzie, którzy z tego namiotu wyjdą, będą przekonani, że nie powinny być wywieszone.
No, no. Aha.
A jak będą przekonani, że są, to co wtedy?
No to co powiedziałem, no żurom, wybierzecie nowego przewodniczącego, niech on tu sobie przewodniczący.
Żeby głosowanie zrobił.
Ja się pod tym nie podpiszę, bo to nie tak miało być. Żurom, zamówieni są przewodnicy pracy, Tadek nad tym pracuje. 156 na 102. Będzie tam cały szpaler. Jakie banery? Tam będą postulaty, tam będzie Hyde Park, tam będzie social.
Znaczy Tadek wczoraj powiedział, że nie ma finansów i tego nie robi, więc nie idzie do przodu.
Jakie banery? Ale, no dobrze, no Tadek nie ma finansów, ale finanse będą. Finanse będą. Gdyby zamiast baneru były finanse, to by już były. Bo jesteśmy w plecy o 4 dni. 4 dni. Myśmy to, co widzicie, zrobili w 6 godzin. Porządek tutaj pilnujemy 10 dni. I marnujemy nasze moce, bo moglibyśmy w tym czasie już być lepiej, znacznie lepiej zorganizowani, daleko bardziej zaawansowani i mogłoby tu być więcej ludzi. Wiecie, dlaczego tych ludzi nie ma? Bo tutaj prasa i media udają, że nas nie widzą. Udają, że nas nie widzą.
No ja przed chwilą pan mówił, że wy nie chcieli rozmawiać.
Wiecie dlaczego? Bo się nas boją. Bo się nas tak bardzo boją.
Nie, bo to było tylko tak naprawdę.
Ja tych redaktorów dobrze znam, ja ich tutaj widzę, jak oni krążą i chwilują, ale bez kamer.
Tak.
Bez kamer, na prześpiewku.
Mówił, że tam 1000. Może.
Poseł tylko jeden, na prześpiewku, jedną sekundeczkę jeszcze, Aleksander. Tylko dlatego tutaj nie ma ludzi, bo my tych ludzi tak naprawdę jeszcze nie wołamy, bo nie ma do czego. Nie ma do czego.
Jak to nie?
Natomiast, no i
Puste namioty stoją. To jak nie ma do czego?
Ale za mało
posłuchajcie.
Może inaczej, słuchajcie.
ich jest, bo jak miało być 50 górników, to miały być namioty i wtedy oni mieli przyjechać, rozumiecie?
Tak.
Do tych namiotów, które miały być.
Też jest taka sprawa, też jest taka sprawa,
Miało być ustalone, że 50 do 3 namiotów ci wejdzie.
też jest taka sprawa, że my tak na dobrą sprawę nie wiemy, kto tutaj przyjedzie, dlatego, bo my
Nie mamy namiotów i nie zapraszamy, no o to chodziło. Byli ludzie, którzy się wcześniej zdeklarowali, że dadzą pieniądze na to, żeby to ruszyć.
tak, pieniądze miały być, okazało się, że nie.
Tylko że ludzie stwierdzili, że pogadają, że tak będzie, a zrobili tak, że kiedy się czyny powinny wtedy się wykazać, to się nie wykazali i nie mamy do was pretensji. Tylko teraz jest kwestia taka, dlaczego to się...
To jednym słowem, wy nie jesteście przygotowani.
Nie, nie jesteśmy, bo to wszystko żeśmy przygotowali w
Dlaczego? Tak, bo tydzień czasu robili nas
Nie jesteście
4 dni.
ludzie w konia, rozumiesz?
przygotowani.
4 dni to wszystko przygotowaliśmy.
To robicie to tak jak szkolniacy, no.
Ludzie, którzy... Znaczy ja nie jestem... Ja tego nie organizowałem na zasadzie, że tego wcześniej nie organizowałem. Przyszedłem, stwierdziłem, bo jestem patriotą, mam sprawę swoją, chciałem tutaj dobić po prostu panią
4 dni trwały przygotowania.
Posłuchaj, ja mam takie pytanie.
Grynkewicz swoją kulturą.
Tu kolega się mnie pyta, jak się nazywam, tak?
No tak,
Zgadza się?
Tak.
tak.
Żebym się podpisał.
Tak.
Wczoraj się ciebie pytałem, jak się nazywa główny organizator.
No. Andrzej Kwiecień.
Z imienia i z nazwiska.
No przecież przyszedł Andrzej z kartką i napisał.
Moment, moment, moment.
Powiedziałeś mi, że on ma pseudonim.
To nie ja powiedziałem. Weź to nagraj.
Przepraszam.
Powiedziała taka pani jedna, która powiedziała, to jest pseudonim.
Przepraszam.
I wtedy nie zrozumiałeś.
Powiedziałeś ty.
Nie powiedziałem tego.
Powiedziałeś, że ma pseudonim, a ja mówię, moment.
Andrzej Kmiecik.
Nie jesteś...
O co ci chodzi? Jak masz na nazwisko?
No ale
No dziękuję bardzo. Jeżeli główny organizator boi się przedstawić własnego nazwiska, a ja wchodząc do namiotu, moment, ja wchodząc do namiotu, tu od razu proszę podać nazwisko i imię.
No nie wiem, Andrzej Kmiecic się przedstawia, tak mi się przedstawia. Ale przedstawiam. Ale tego nie wymyśliłem tego.
Ja miałem, nie.
Nie rozmawiał o tym ze mną.
A tu, bo pana wyproszę, to przepraszam bardzo.
To nie rozmawiał o tym ze mną, bo to nie ja ustalam zasady.
Jest to zamknięty teren.
Słyszysz? Nie ja ustalam zasady.
Tak. Tak, zamknięty tam jest regulamin.
To ja mam do ciebie pytanie.
Tak.
Powiedz swojemu człowiekowi, jak się nazywasz?
No.
Kto jest organizatorem?
Ale po co ja powiedziałem twojemu człowiekowi, po co mam swojemu?
Ale nie pseudo.
On wie, jak ja się nazywam.
Wszystko to.
A twój też wie, bo wczoraj mu zapisałem na kartce.
U nas, jeżeli jest organizator i robimy coś, to organizator przedstawia się z imienia i nazwiska, taka i taka firma i koniec.
Przedstawiłem się, nie było cię. Nie było cię. Nie było cię. Spóźniony jesteś, spóźniony byłeś
Przepraszam cię bardzo.
Każdy wie, jak się nazywa.
ponad godzinę i nie słyszałeś.
Każdy wie, jak się nazywa.
I przychodzisz i tutaj robisz awanturę. Poza tym był Andrzej wczoraj wieczorem. Wypisałem Andrzejowi na kartce wszystkich uczestników Społecznej Inicjatywy Obywatelskiej wraz z
A dzisiaj, przepraszam, było.
Przedstawiał się tutaj, jak tylko to zebranie.
telefonami.
Może ty nie wiesz, ale ja. No, bo cię nie było.
No ale człowiek, który siedzi tam, powiedział się, ma pseudonim Kmicic.
No bo mam pseudonim, człowieku, działam, ja mam wiele pseudonimów.
Ja mówię, przepraszam bardzo. Jeżeli ja rozmawiam z Andrzejem Żuromskim, który ma pseudonim Żurom, to on się przedstawia mi. Andrzej Żuromski, Żurom. I ja wiem, kto to jest. A tu jakaś konspiracja.
Ale w czym ci przeszkadza, że działam pod pseudonimem?
Ale na początku zebrania się przedstawiał nazwisko.
Powiedz mi. Powiedz mi, w czym ci to przeszkadza, że działam pod pseudonimem?
No, ja uważam w ten sposób, że jeżeli się coś organizuje, to musi być przedstawiciel. I on powinien wiedzieć.
No ale jestem przecież, no nie rozumiem.
Ale twój człowiek powiedział, że ma pseudonim i nie chce mówić, jakie ma nazwisko.
No
No wiesz, no bo
A ja mówię, no to
przedstawił się dzisiaj, powiedz jeszcze raz prawdziwy.
słuchaj, a on cię nie zna, kto to, skąd to ma wiedzieć, kto ty jesteś? A może ty jesteś pies, za przeproszeniem.
Ale panu podejść do przewodniczącego zapytać się.
No skąd on?
Ale się na początku przedstawił.
Ja uważam, że to jest awantura o nic,
Oczywiście, że
Każdy wie, jak się nazywa.
albo pan prowokację robi.
no tak.
To jest prowokacja.
No tak.
Dobra, spokojnie, panowie, spokojnie.
Nie, nie, no bez sensu. W ogóle rozmowa bez sensu.
No dokładnie.
Zakrawa na prowokację.
Ja powiem tyle, jak przyszłam tutaj,
Weź Mikołaj jeszcze raz się przedstaw.
to podeszłam do kolegi, powiedziałam, nazywam się Grażyna Miernicka. Tak było?
Tak.
W odpowiedzi usłyszałam, nazywam się Mikołaj. To jest normalne.
Dobra, jak nie słyszał, to mu powiedz dokładnie.
Zresztą organizator jest tutaj jedynka,
Mikołaj Rajzer, to żadna tajemnica, tam jest zapisany numer
Więc o co tu chodzi?
proszę,
telefonu.
Będziemy dyskutować o tym?
podpisany.
Kultura jest kultura. Proszę bardzo, dałam wizytówkę.
Ja bym tego tematu dalej nie
Nie widzę tutaj szkoda
Nie ma co, dobra,
Jest śmieszne, śmieszne.
czasu. No.
dokładnie, dokładnie, szkoda czasu.
Koniec.
Panu chodzi o nazwisko tego pana, czy panu chodzi o nasz kraj, o naszą Polskę?
Bo nie wiadomo, co wy
Jeżeli
No o co panu chodzi, no?
chcecie tutaj zdziałać.
proszę panią, jeżeli ktoś organizuje i są
Będziemy pół godziny dyskutować, czy pseudonim, czy
Śmieszne.
ludzie,
nazwisko.
Prowokacja.
Ale ludzie, no dobrze, przyjechaliście tutaj i mówicie nam, jak mamy coś organizować. Przyjechaliście do nas, robicie nam tu melanż, wprowadziliście nam zamieszanie.
Piknik chcecie?
Jak was tu nie było, to był tutaj porządek, rygor wojskowy, bardzo.
Bo tutaj niczego nie było.
Było tutaj, nie było żadnych banerów oprócz naszych, żadnych, pomimo że mam tyle swoich banerów, że mogę tu naokoło wywalić wszędzie. Nawet od początku jednego swojego baneru nie wywiesiłem, tylko dlatego, żeby dać przykład. To samo Żurom. Żurom dopiero dzisiaj powiesił, bo wyście dali zły przykład. Więc ludzie, przyjeżdżacie do nas, mówicie nam, co mamy robić, gdzie my 10 dni już tutaj przed wami, na mrozie, kurwa i chłodzie i głodzie.